Dzień dobry, Artur Siekaczyński, zapraszam na prognozę pogody. Po ciepłym, lecz deszczowym i wietrznym tygodniu w najbliższy weekend czeka nas ochłodzenie. Pogodę w ciągu najbliższych dni kształtować będzie układ frontów atmosferycznych związanych z rozległym ośrodkiem niskiego ciśnienia z centrum nad Skandynawią oraz układy podwyższonego ciśnienia z nad Atlantyku oraz Rumunii. W piątek, po nocnych opadach związanych z przejściem frontu chłodnego, powolny spadek temperatury powietrza. Temperatura maksymalna do 7 stopni Celsjusza. Temperatura minimalna wyniesie od 0 do minus 2 stopni. W ciągu całego dnia zachmurzenie duże z niewielkimi przejaśnieniami, wiatr zachodni umiarkowany, okresami porywisty. Sobota, czyli pierwszy dzień astronomicznej zimy, przed południem bezchmurnie lub zachmurzenie małe, okresami umiarkowane z licznymi przejaśnieniami, ale chłodno, od 0 do minus 3 stopni Celsjusza. W dzień powolny wzrost temperatury do 5 stopni. W nocy spadek temperatury do minus 2, a lokalnie nawet minus 5. Wiatr słaby i umiarkowany z kierunków zachodnich. W nocy bezchmurnie lub zachmurzenie małe. Niedziela, czyli pierwszy dzień kalendarzowej zimy, w ciągu dnia zachmurzenie umiarkowane lub duże. W związku z przejściem chłodnego frontu atmosferycznego prognozowane są opady deszczu, deszczu ze śniegiem lub śniegu. Temperatura maksymalna wyniesie od 2 do 3 stopni. Wiatr umiarkowany, chwilami porywisty, z południowego zachodu. Temperatura minimalna wyniesie 1 stopień do minus 1 stopnia Celsjusza. Życzymy Państwu pogodnego weekendu i wesołego świątecznego tygodnia.